Witajcie serdecznie, z tej strony Rafał i Red Pill News. Dzisiejsza data to dwudziestego pierwszego stycznia, a ja zapraszam Was na nowy odcinek wiadomości w Czerwonej Pigułce. Powiem tak, odcinek jest obszerny, ja jestem z niego zadowolony, a co miałbym Wam tutaj powiedzieć, to będę miał okazję powiedzieć jutro na live'ie, na który Was serdecznie zapraszam o dwudziestej na YouTubie. Myślę, że zaległości jako tako nadrobiłem, wiem na czym stoimy i naprawdę jestem naładowany pozytywnie na nadchodzący czas. Mam nadzieję, że też to poczujecie po tym odcinku. Bez zbędnego przedłużania zapraszam Was serdecznie na Rumble. Znowu mam jakiś problem ze stroną T V Suwerenni. Witryna, przez którą się loguję i dodaję materiały do życia kropka p l nie działa. Nie wiem czemu, więc niestety nie mam jak tam wrzucać materiałów. Zapraszam Was na kolejną porcję wiadomości, jaką dla Was z Martyną przygotowaliśmy. Odcinek w całości znajdziecie na Rumble, później również na T V Suwerenni, link będzie w opisie, a jak ktoś nie wie jak wejść w opis, to na koniec wstępu daję instrukcję jak to zrobić, więc nikt z tym problemu mieć nie powinien. Pamiętajmy, odrzućmy strach, strach to trucizna dla duszy, strach to mała śmierć, a wielkie unicestwienie, stawię mu czoła. Bosęga, czyli uziemienie, bardzo korzystne dla ciała, polecam praktykować i zachęcam do odwiedzania bloga Lechickie Odrodzenie autorstwa Czcibora. Ja zapraszam Was teraz na właściwy materiał, który, przypominam, znajdziecie na Rumble i T V Suwerenni. Życzę Wam miłego dnia, jeśli oglądacie rano, spokojnego wieczoru, jeśli oglądacie później. Niech Wam się darzy, sława bracia i siostry, where we go one, we go all. Aby wejść w opis filmu i znaleźć link do całego materiału oglądając na telefonie, wystarczy kliknąć tą strzałkę bezpośrednio pod filmem, o tutaj. Wtedy rozwija się cały opis i na samym szczycie jest link do Rumble, który wystarczy kliknąć, aby przeniosło Was bezpośrednio do materiału. Oglądając na komputerze sprawa jest znacznie prostsza, gdyż jak widzicie tutaj, bezpośrednio pod tytułem filmu jest napisane odcinek dostępny tutaj, a pod nim znajduje się link, w który jak klikniecie, to Was przenosi do materiału.